Witam, zapraszam na film, w którym pokażę, jak zrobić wieniec z papierowej wikliny, czyli po prostu z gazet, w białym kolorze, z białymi, jakby przymrożonymi różami. Aby zrobić papierową wiklinę, musimy najpierw zrobić długie, cienkie rurki. Można je zrobić po prostu z gazety lub z każdego innego cienkiego papieru. Gazetę zawijamy na długim, cienkim patyczku, na przykład od szaszłyka. Uwaga, nie przyklejamy patyczka do papieru. Zawijamy gazetę na patyczku i dopiero potem smarujemy kawałeczek klejem, żeby nam się nie rozwinęło. Tak jest prościej. Później jak dojdziemy do wprawy, możemy tego nie sklejać w tym miejscu. Zawijamy, skręcamy i dopiero na końcu smarujemy klejem i przytrzymujemy, żeby wyschło. Możemy tu używać każdego dowolnego kleju do papieru, również takiego dla dzieci. Zwróćcie uwagę, że każda z takich rurek z jednej strony jest cieńsza, z drugiej jest grubsza. Wkładamy jedną w drugą. Ja zrobię mój wianek na rurce papierowej po folii aluminiowej. Jest ona trochę cieńsza niż taka rurka od ręcznika papierowego, ale jest za krótka, w związku z tym skleję ze sobą kilka takich rurek.
Można też użyć po prostu takiej dłuższej rurki, na przykład od materiału czy od jakiegoś dużego papieru, ale ja takiej nie mam. Zaczynamy wykonanie wianka od skrzyżowania trzech naszych rurek z papierowej wikliny. Przytrzymujemy je na środku klejem na gorąco albo zwykłym klejem do papieru. Tutaj to nie ma znaczenia. Rolkę układamy na środku naszego skrzyżowania rurek papierowej wikliny i będziemy pleść nasz wianek wokół tej rolki. Teraz bierzemy dodatkową rolkę z wikliny papierowej, smarujemy ją klejem i przyklejamy do naszej gwiazdy skrzyżowanych rurek tuż koło rolki, która jest w środku, prostopadle do niej. Następną rurkę zawijamy za tą, którą przykleiliśmy. I tak każdą następną. Kiedy rurka nam się kończy, to zwróćcie uwagę, że każda z takich rurek z jednej strony jest cieńsza, z drugiej jest grubsza. Wtedy wkładamy jedną w drugą. I jeżeli mamy grubszy koniec tam, gdzie się kończy, to wkładamy cieńszy lub odwrotnie. Możemy to posmarować troszeczkę klejem, będzie się lepiej trzymać.
Jeśli nie mamy kilku rolek lub nasza rolka okaże się za krótka, możemy ją po prostu wysunąć i pleść dalej. Kiedy nasza plecionka jest już odpowiedniej długości, żeby zrobić z niej wianek, zakańczamy. Obcinamy to, co zostało, a końcówki przyklejamy do środka. Wysuwamy naszą rolkę.
Z drugiej strony, tam gdzie zaczynaliśmy, możemy zostawić skrzyżowane rolki lub po prostu je obciąć. I tak jak tutaj przykleić klejem. W ten sposób powstał nam wąż zrobiony z papierowej wikliny. Teraz możemy go zwinąć i skleić najlepiej klejem na gorąco. Taki wieniec, jeśli robimy go z gazety, nie wygląda ładnie. W związku z tym trzeba go koniecznie pomalować. Najlepiej farbą w sprayu, można polakierować, można zrobić taką farbą matową, też wtedy bardzo ładnie wygląda. Do ozdobienia mojego wieńca użyję kawałka tiulu ze złotym wzorem, z którego zrobię kokardę, oraz suszonych róż.
Zwyczajnych suszonych róż, takich suszonych w wazonie. Aby takie róże nie rozpadały się na płatki, wystarczy środeczek od tylnej strony posmarować klejem. Chciałabym, aby moje róże wyglądały jak lekko zmrożone. W związku z tym pomaluję je farbą akrylową w sprayu. Ale nie zrobię tego tak, żeby one były dokładnie pomalowane, tylko delikatnie je spryskam, żeby widać było kolor spod spodu, a jednocześnie, żeby były tak jakby oszronione. Do wieńca przyklejam moje ozdoby klejem na gorąco.
Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój oszroniony wieniec z papierowej wikliny i zapraszam na inne pomysły i do zasubskrybowania mojego kanału.